Od pierwszego marca rodzice dzieci w wieku przedszkolnym mogą zapisywać swoje pociechy do przedszkola. Przyjęcia dzieci do publicznego przedszkola w Siewierzu odbywają się od pierwszego do trzydziestego pierwszego marca na podstawie złożonych przez rodziców lub prawnych opiekunów kart zgłoszeń.
Przedszkole prowadzi rekrutację w oparciu o zasadę ogólnej dostępności i ta rekrutacja w naszym przedszkolu odbywa się jeden raz w roku, zaczyna się pierwszego marca i kończy z dniem ostatniego marca. W tej chwili jesteśmy w trakcie rekrutacji. Cały czas napływają karty do naszego przedszkola, karty zgłoszeniowe. Wywieszamy również taki harmonogram rekrutacji, czyli umieszczona tam jest data, od kiedy do kiedy będzie trwała rekrutacja, co jest potrzebne, żeby wziąć udział w rekrutacji. Następnie jest informacja o tym, że kiedy będzie odbywać się posiedzenie komisji rekrutacyjnej i kiedy zostaną wywieszone listy z dziećmi przyjętymi bądź listy rezerwowe.
Do przedszkola przyjmowane są dzieci od trzeciego do szóstego roku życia z terenu gminy Siewierz. W uzasadnionych przypadkach przyjmowane są również dzieci, które ukończyły dwa i pół roku.
Przyjmujemy dzieci od trzech do sześciu lat, ale w wyjątkowych sytuacjach może być przyjęte dziecko dwuipółroczne do przedszkola.
W przypadku zgłoszeń większej liczby dzieci niż wynosi limit posiadanych miejsc, stosuje się szczegółowe kryteria przyjęć.
To kryteria zawarte w prawie oświatowym oraz kryteria, które mamy takie dodatkowe w regulaminie. Tymi kryteriami, które są w prawie oświatowym, to ja tak po-, podstawowe kryteria to jest dzieci pięcio- i sześcioletnie mają obowiązek rocznego przygotowania przedszkolnego, więc w pierwszej kolejności przyjmowane są te dzieci do przedszkola. Dzieci matek lub ojców samotnie je wychowujących, dzieci matek lub ojców, wobec których orzeczono znaczny lub umiarkowany stopień niepełnosprawności, dzieci z rodzin zastępczych. I oprócz tego są jeszcze inne kryteria, na przykład takie, które dzieci, które już uczęszczają kolejny rok do przedszkola, dzieci z rodzin wielodzietnych, tutaj mam na myśli w rodzinie trz-, troje i więcej dzieci, dzieci, których rodzice pracują i studiują w trybie dziennym, czy uczą się w trybie dziennym, dzieci tutaj z terenu miasta, dzieci, które zmieniają przedszkole, bo zamieszkanie zmienia się, adres zamieszkania ulega zmianie. No i w dalszej kolejności wszystkie inne dzieci, które nie spełniają tych kryteriów, a jeżeli będą wolne miejsca, to wtedy będą przyjęte do przedszkola.
Przedszkola i oddziały przedszkolne funkcjonują również w innych placówkach oświatowych znajdujących się w gminie Siewierz.
Na terenie Siewierza działa również niepubliczne przedszkole Akademia Przedszkolaka.
Akademia Przedszkolaka przyjmuje dzieci od drugiego roku życia, jeżeli są w miarę samodzielne, dość dobrze rozwinięte społecznie, od drugiego roku życia. Prowadzimy również zerówkę, więc do samego końca mogą być u nas w przedszkolu.
Zapisy do Akademii Przedszkolaka trwają przez cały rok.
Na w w w kropka akademia przedszkolaka myślnik siewierz kropka p l jest zakładka dla rodziców i tam są nasze umowy i karty zgłoszeń dziecka. Można sobie wydrukować w domu, wypełnić i przyjść z gotowymi dokumentami. Nie ma żadnych szczególnych warunków. Kolejność zgłoszeń, kto pierwszy po prostu ten lepszy u nas w przedszkolu. Nie mamy jakichś szczególnych wymagań.
Koszt niepublicznego przedszkola w Siewierzu to sześćset złotych.
Czesne pokrywa tak jakby wszystkie opłaty związane z dodatkowymi zajęciami, książki, podręczniki. Starszaki mają zrobioną całą wyprawkę do przedszkola, łącznie z farbami, ciastoliną, piórnikami, nawet workami na buty. Więc oprócz tego jest płatne jeszcze osiem złotych obiad, a śniadanie i podwieczorki pokrywa przedszkole.
Na terenie gminy Siewierz z edukacji przedszkolnej może skorzystać ponad czterysta trzydzieści dzieci. Katarzyna Całka, I T V Siewierz.